Kluczowe wersety na temat zbawienia. Zapraszam na film. Witajcie, dzisiaj rozpoczynamy nową serię na naszym kanale. To będzie seria, w której będziemy mówić o kluczowych wersetach biblijnych na różne tematy. Dzisiaj postanowiłem zacząć od najważniejszego tematu, od tematu naszego zbawienia. Przeczytam kilka, dosłownie kilka fragmentów na temat zbawienia. Cała lista dzisiejszych cytatów będzie na naszym blogu, więc zapraszam, jeżeli chcesz znaleźć, przeczytać, przypomnieć sobie albo zapisać te wersety, zapraszamy do nas na bloga. W notatkach do tego odcinka będzie link bezpośrednio do tego postu. Przeczytam dzisiaj tylko kilka tych cytatów. Moim zdaniem to są jedne z ważniejszych, ale oczywiście na temat zbawienia jest wiele fragmentów Biblii. Jest to temat, który jest bardzo szeroko opisywany i jest on bardzo jasny. Jak mówimy w innych filmach, są tematy biblijne, które są trudne i cytaty i zdania, które faktycznie trzeba mocno analizować, aby dojść do ich znaczenia. Ale zbawienie nie jest takim fragmentem. Zbawienie jest opisane w Biblii jasno i prosto, po to, aby każdy mógł je zrozumieć. Nie potrzeba szkół teologicznych, nie potrzeba seminariów, aby zrozumieć, co Bóg mówi o zbawieniu, jakie są zasady zbawienia. Dobrze, pozwólcie, że zacznę. Pierwszy fragment Ewangelia według świętego Jana, pierwszy rozdział, wersety od 12 do 13. Cytuję. Lecz wszystkim tym, którzy Go przyjęli, dało moc, aby stali się synami Bożymi. To jest tym, którzy wierzą w Jego imię, którzy są narodzeni nie z krwi, ani z woli ciała, ani z woli mężczyzny, ale z Boga. Wszystkim, którzy Go przyjęli, wszystkim, którzy przyjęli Jezusa Chrystusa, Słowo dało moc, aby stali się synami Bożymi. Dzisiejszy świat mówi, każdy człowiek, świat, który wierzy w Boga, często wiele religii mówi tak, każdy człowiek jest dzieckiem Boga. Różnie rozumiemy tego Boga, ale każdy człowiek jest dzieckiem Boga. Pismo Święte mówi coś innego. Każdy jest stworzeniem Bożym, ale dzieckiem Boga, czyli jakby adoptowanym synem i córką jest ten, który uwierzy w Jezusa Chrystusa, w Jego Syna. Tu jest bardzo ważne słowo pistos, to jest greckie słowo i ono oznacza uwierzyli, czyli zaufali.
Znowu dzisiaj wielu ludzi mówi, wierzę w Boga, na pewno ktoś to musiał stworzyć. Biblia jednak określa bardzo wyraźnie, że biblijna wiara to jest zaufanie i posłuszeństwo. Cytat drugi. Ewangelia według świętego Jana, 3 rozdział, wersety 3-6. To jest rozmowa Pana Jezusa z Nikodemem. Faryzeusz, jeden prawdopodobnie z członków Sanhedrynu, przychodzi do Pana Jezusa w nocy i oświadcza, że wierzą, być może on wraz z kilkoma innymi faryzeuszami, nie jest to sprecyzowane, wierzą, że Jezus z Nazaretu jest posłany przez Boga. Pan Jezus mu odpowiada, cytuję. W odpowiedzi rzekł do niego Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli ktoś nie narodzi się powtórnie, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. Nikodem powiedział do niego: Jakże może człowiek narodzić się będąc starcem? Czy może powtórnie wejść do łona swojej matki i narodzić się? Jezus odpowiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli ktoś się nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. To, co się narodziło z ciała, jest ciałem. To, co narodziło się z ducha, jest duchem. Widzimy, Pan Jezus wyraźnie mówi, jeżeli ktoś się nie narodzi na nowo, nie może wejść do Królestwa Bożego. Wyrażenie narodzony z wody i z ducha dotyczy nie chrztu wodnego, ale dotyczy narodzenia poprzez pokutę. Wiara i pokuta idą ze sobą razem. Pokuta to jest odwrócenie od grzechów, zmiana myślenia. Ktoś żył dobrami tego świata, myślał cały czas o tym, jak lepiej żyć, wygodniej, co sobie kupić. W momencie, kiedy Bóg okazuje mu miłosierdzie, kiedy go zradza, bo tutaj jest też takie słowo greckie użyte, gdzie widzimy, że Bóg zradza ludzi. Rodzi na nowo, ale to Bóg zradza, zrodzony z góry. Jeżeli ktoś zostanie zrodzony przez Boga, to następuje zmiana jego wewnętrznej natury. Kiedyś było człowiekowi łatwiej grzeszyć, dzisiaj każdy grzech to jest wręcz ból. Pan Jezus mówi wyraźnie, kto się narodzi na nowo, tylko ten, kto się narodzi na nowo, może wejść do Królestwa Bożego. Ta woda jest bardzo dobrze zobrazowana w Księdze Ezechiela, 36 rozdziale. Tam przeczytamy zapowiedź. Bóg mówi: pokropię was wodą czystą i będziecie czyści i dam wam serce nowe i włożę mojego ducha w wasze wnętrza.
Trzeci fragment. Ewangelia według świętego Jana, trzeci rozdział, wersety od 16 do 18. Nadal to jest rozmowa Pana Jezusa z Nikodemem. I czytamy tam. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że dał swego jednorodzonego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Bo Bóg nie posłał swego Syna na świat, aby potępił świat, lecz aby świat był przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie będzie potępiony, ale kto nie wierzy, już jest potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. Widzimy, że dla Żydów było to wręcz nie do pojęcia, że poganie też mogą być zbawieni, chociaż ich prorocy to zapowiadali. Widzimy, że zbawienie jest darowane każdemu, kto uwierzy. Kto uwierzy. Kto wierzy, że Jezus Chrystus jest Bogiem. Kto wierzy, czyli ufa Mu i jest Mu posłuszny, ten jest zbawiony. Kto nie ufa, kto nie wierzy, kto lekceważy, kto żyje po swojemu albo żyje według jakichś ludzkich nakazów, czasem religijnych, będzie i już jest potępiony. Widzimy na świecie, że są dwa rodzaje ludzi. Są dzieci Boże, czyli ludzie zrodzeni przez Boga na nowo, ludzie, którzy są świątynią Ducha Świętego, w których Bóg włożył swojego Ducha. I reszta ludzkości to są dzieci diabła, które służą diabłu, żyjąc według własnych pożądliwości. Czwarty fragment. Ewangelia według świętego Jana, 14 rozdział, 6 werset. Jezus mu odpowiedział: ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Widzimy dzisiaj na świecie wśród ludzi, którzy są religijni, widzimy duże pomieszanie pojęć. Wielu ludzi twierdzi, są różne drogi do nieba, chrześcijanie idą jedną drogą, buddyści inną, Żydzi inną, muzułmanie inną, ale wszyscy dojdą do Boga. Pan Jezus mówi coś innego. Pan Jezus mówi: ja jestem drogą, ja jestem prawdą. Pan Jezus mówi, ja nie mówi, ja mówię prawdę, tylko ja jestem prawdą i ja jestem życiem. I mówi dalej, nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Jeżeli ktoś twierdzi, że może być zbawiony w inny sposób niż Jezus Chrystus powiedział i zostało zapisane w Słowie Bożym, jest kłamcą. Pan Jezus mówi, ja jestem prawdą.
W obliczu tych słów musimy stanąć przed bardzo ważnym pytaniem. Czy Jezus Chrystus jest faktycznie Bogiem? Jest tym, za kogo się podawał? Ponieważ wielokrotnie w Ewangeliach czytamy, jak mówi o sobie rzeczy niebywałe. Mówi o sobie jako o Bogu, jako o Stwórcy tego wszystkiego, tego świata, który widzimy. Mamy dwa wyjścia. Albo przyjmujemy to, co On mówi i napawa nas to najpierw przerażeniem, że żyjemy niewłaściwie. Postanawiamy się nawrócić. Oczywiście <laughs> nawrócenie jest dziełem Boga. To Duch Święty przekonuje nas o grzechu, sprawiedliwości i sądzie. I kiedy Bóg nas nawróci, to otworzy nasze serca, otworzy nasze umysły. My z radością idziemy tą drogą i jesteśmy Mu wdzięczni za zbawienie. Albo odrzucamy całkowicie to, że Jezus Chrystus mówił prawdę. Nie da się być pośrodku, nie da się trochę wierzyć Jezusowi, a trochę sobie. Nie da się wierzyć trochę Jezusowi, a trochę nauczycielom religijnym, którzy mówią coś innego niż Biblia. Musimy stanąć przed tym pytaniem, czy wierzysz całkowicie Bogu, czy wierzysz całkowicie Jego Słowu zapisanemu w Piśmie Świętym, czy nie wierzysz? Czy nie wierzysz? Piąty fragment. List do Rzymian, pierwszy rozdział, 16 werset. Cytuję. Paweł pisze do Rzymian: Nie wstydzę się bowiem Ewangelii Chrystusa, ponieważ jest ona mocą Boga ku zbawieniu każdego, kto uwierzy. Najpierw dla Żyda, potem dla Greka. Czasami spotykamy ludzi, którzy mówią: muszę zrobić to, muszę zrobić to, muszę zrobić to i jest szansa, że osiągnę życie wieczne. Spotykamy też ludzi, którzy mówią: no, żeby się nawrócić, to musisz zrobić taki, taki obrzęd. Świadkowie Jehowy mówią, że aby po śmierci żyć w jakiejś obecności Bożej, chociaż to jest zupełnie inaczej postrzegane niż postrzegają to chrześcijanie, to musimy chodzić po domach. Nie ma tego w Biblii. Tutaj Paweł mówi wyraźnie, że Ewangelia Chrystusa jest mocą dla zbawienia każdego, kto uwierzy. Kto uwierzy. List do Rzymian, teraz będzie szósty cytat. List do Rzymian, 6 rozdział, 23 werset. Paweł apostoł pisze: zapłatą bowiem za grzech jest śmierć, ale darem łaski Boga jest życie wieczne w Jezusie Chrystusie naszym Panu. Zapłatą za grzech jest śmierć. Każdy człowiek rodzi się grzesznikiem. Każdy z nas urodził się grzesznikiem.
Z dwóch powodów. Po pierwsze, ponieważ mamy upadłą naturę. Kiedyś, kilka tysięcy lat temu, w raju Adam podjął decyzję, aby przeciwstawić się Bogu. Podjął decyzję i zgrzeszył. Konsekwencje tego wylały się na cały rodzaj ludzki. Adam był naszym, można powiedzieć, reprezentantem. I on popełnił grzech i ten grzech przeszedł na wszystkich. Ale oprócz tego, a może mimo tego, że tak się stało, to każdy z nas jest odpowiedzialny przed Bogiem jeszcze z jednego powodu. Ponieważ każdy z nas popełnił w swoim życiu tysiące albo dziesiątki tysięcy grzechów. Nie ma sprawiedliwego ani jednego. Paweł mówi wyraźnie, był tylko jeden sprawiedliwy Jezus Chrystus. Wszyscy inni nie byli sprawiedliwi. Nie ma sprawiedliwego ani jednego. Paweł tu cytuje Stary Testament po to, aby pokazać nam, jaka jest nasza pozycja przed Bogiem. Nasze serce jest złe, popełniamy wiele grzechów i niektórzy ludzie mówią, jestem dobrym człowiekiem. Wszystko zależy od tego, z kim się porównujesz. Jeżeli ktoś się porównuje z Hitlerem, to faktycznie może drobne jakieś grzechy i przewinienia nie są aż tak straszne. Natomiast my powinniśmy się porównywać z Jezusem Chrystusem. Jeżeli ktokolwiek z nas będzie próbował porównać swoją sprawiedliwość z żyjącym Bogiem, Jezusem Chrystusem, wypadamy tragicznie. Okazuje się, że standardy Boże, jakie Pan Jezus podał, standardy Bożej sprawiedliwości są nieosiągalne dla nas. Pan Jezus powiedział chociażby, jeżeli ktoś gniewa się na swojego brata, to tak jakby go zabił. Pan Jezus powiedział, jeżeli popatrzysz na kobietę w sposób pożądliwy, to już dopełniłeś się z nią cudzołóstwa. Popełniłeś cudzołóstwo w sercu. Kto z nas jest w stanie się ostać przed sprawiedliwością Bożą? Nikt. Tak naprawdę Jezus Chrystus był jedynym, którym faktycznie możemy powiedzieć, że był sprawiedliwy. Siódmy fragment. List do Efezjan, drugi rozdział, wersety od 1 do 9. To jest dłuższy fragment. Pozwólcie, że go przeczytam. Paweł pisze do wierzących, do świętych w Efezie, do świętych, czyli do tych, którzy uwierzyli w Boga, do Kościoła, do tych, którzy zostali wywołani z tego świata. Wywołani ze świata fizycznego, zostali zbawieni przez Boga, nowozrodzeni. Paweł pisze tak. I was Bóg ożywił, którzy byliście umarli w waszych grzechach, w których kiedyś postępowaliście według zwyczaju tego świata i według władcy, który rządzi w powietrzu, ducha, który teraz działa w synach nieposłuszeństwa. Wśród nich i my wszyscy żyliśmy kiedyś w pożądliwościach naszego ciała, czyniąc to, co się podobało ciału i myślom.
I byliśmy z natury dziećmi gniewu, jak i inni. Lecz Bóg, który jest bogaty w miłosierdzie, z powodu swojej wielkiej miłości, którą nas umiłował, i to wtedy, gdy byliśmy umarli w grzechach, ożywił nas razem z Chrystusem. Gdyż łaską jesteście zbawieni. I razem z Chrystusem wskrzesił i razem z Nim posadził w miejscach niebiańskich w Chrystusie Jezusie, aby okazać w przyszłych wiekach przemożne bogactwo swej łaski przez swoją dobroć względem nas w Chrystusie Jezusie. Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę. I to nie jest z was. Jest to dar Boga, nie z uczynków, aby się ktoś nie chlubił. Aby się nikt nie chlubił. Nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. Zdarza się, że spotykamy ludzi, których pytamy, co się stanie z tobą po śmierci. Gdybyś dziś umarł, to czy pójdziesz do nieba, czy do piekła? I oni mówią, pójdę być może przez czyściec do nieba, ponieważ byłem dobrym człowiekiem. Ponieważ chodziłem na mszę, ponieważ innym pomagałem, ponieważ wiele dobrych rzeczy zrobiłem. Niemożliwe jest takie zbawienie. Paweł pisze wyraźnie. Paweł apostoł w liście do Efezjan w drugim rozdziale na samym początku. Łaską jesteście zbawieni. Bóg wyciąga człowieka, który jest duchowo umarły. Bóg wyciąga go ze śmierci grzechu. Co może zrobić człowiek umarły? Nic. Bóg go wskrzesza. Bóg wskrzesza kogo chce, jak chce. Bóg wskrzesza. I Paweł pisze, łaską jesteście zbawieni. To nie jest z was. Jest to dar od Boga. Darem od Boga. Zbawienie jest darem od Boga. Paweł dodaje, nie z uczynków jesteście zbawieni, aby się nikt nie chlubił. To bardzo, bardzo ważne, abyśmy poznawali Boga, abyśmy poznawali Boga prawdziwego, tego Boga, który jest opisany w Piśmie Świętym. Przed Bogiem nikt z ludzi nie może się niczym chlubić. Jeżeli ktoś z was, może z waszych znajomych myśli, że jest dobrym człowiekiem, że uczynił wiele rzeczy, to zachęcam, przeczytajcie Księgę Izajasza. Na początku Bóg już w pierwszym rozdziale mówi do Izraela: nienawidzę waszych świąt, nienawidzę waszych obrzędów, nienawidzę tego, że przychodzicie do mojej świątyni, bo cały czas grzeszycie. Cały czas grzeszycie. Zmieńcie swoje serca, odmieńcie, porzućcie grzech. Przestańcie grzeszyć. I dalej, dalej, dalej Izajasz pisze, że nasze dobre uczynki, dobre uczynki ludzi są dla Boga jak splugawiona szmata. Nic nie znaczą. Nasze grzechy biją tak mocno, że nie da się żadnymi dobrymi uczynkami nadrobić naszych grzechów.
Ósmy fragment. List do Galacjan czy do Galatów, 3 rozdział, wersety 10 i 11. Cytuję. Na wszystkich bowiem, którzy są z uczynków prawa, ciąży przekleństwo, bo jest napisane: przeklęty każdy, kto nie wytrwa w wypełnianiu wszelkiego, co jest napisane w Księdze Prawa. A przez prawo nikt nie jest usprawiedliwiony przed Bogiem. Jest to oczywiste. Sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Niestety tak jest, że Kościół rzymskokatolicki głosi, że do zbawienia potrzebna jest wiara, potrzebny jest udział w sakramentach, potrzebne jest wypełnianie przykazań i potrzebne są dobre uczynki. Paweł mówi, że to jest kłamstwo. Zachęcam, cały list do Galacjan jest odpowiedzią Pawła na pewną herezję. Paweł używa tak mocnych słów, ponieważ Paweł chodził po tej krainie Galacji i nauczał, że zbawienie jest z łaski, jest łaską Bożą przez wiarę. Dane człowiekowi jest przez wiarę, nie z uczynków, aby się ktoś nie chlubił. Ale zanim jakiś czas później zaczęli chodzić Żydzi i mówili: tak, możecie wierzyć w Jezusa Chrystusa, nawet powinniście, ale pamiętajcie, aby przestrzegać przepisów prawa. Między innymi dajcie się obrzezać. Paweł pisze bardzo mocny, najmocniejszy swój list do Galacjan. Mówi: kto was omamił? Kto was omamił? I wiele <laughs> jeszcze bardzo mocnych słów Paweł używa. I pisze w końcu takie słowa: gdybym kiedyś w przyszłości ja lub anioł z nieba głosił wam inną Ewangelię od tej, którą wam wcześniej pokazałem, że zbawienie jest z wiary, jest z łaski przez wiarę. Niech ten ktoś będzie przeklęty. Paweł używa bardzo mocnego słowa anatema, przekleństwo Boże, jedno z najmocniejszych słów padających w Biblii. Niech będzie przeklęty. Pamiętajmy, że zbawienie jest darem. Nie da się na nie zarobić żadnymi uczynkami. Oczywiście zbawienie nie jest samym intelektualnym gestem. Zbawienie wiąże się ze zmianą życia. Zbawienie jest jak korzeń, a efektem zbawienia jest zmiana życia. Są dobre uczynki, jest życie na podobieństwo Chrystusa. Zbawienie jest jak korzeń, a dobre uczynki są owocem tego. Wynikiem zbawienia są dobre uczynki. Nie da się zapracować uczynkami na zbawienie. Dobrze, 9 fragment. Pierwszy list Jana, 5 rozdział, wersety 11 i 12. A świadectwo jest takie, że Bóg dał nam życie wieczne. A to życie jest w Jego Synu. Kto ma Syna, ma życie. Kto nie ma Syna, nie ma życia. Ponownie bardzo mocny fragment mówiący o tym, że tylko przez Jezusa Chrystusa możemy być zbawieni.
Jeżeli spotykamy Żyda, muzułmanina, buddystę albo niewierzącego, głosimy im to samo. Zbawienie jest w Jezusie Chrystusie. Jezus Chrystus jest Synem Bożym, jest odwiecznym Synem, którym, jak czytamy na początku Ewangelii Jana, wszystko przez Niego się stało i dla Niego się stało. Wszystko dla Niego zostało stworzone. I ostatni fragment, 10, Dzieje Apostolskie, 17 rozdział, wersety 30 i 31. Cytuję. Bóg teraz jednak nakazuje wszystkim i wszędzie pokutować, gdyż wyznaczył dzień, w którym będzie sprawiedliwie sądził cały świat przez człowieka, którego do tego przeznaczył, zapewniając o tym wszystkim przez wskrzeszenie go zmarłych. Bóg nakazuje wszędzie wszystkim ludziom pokutować. Pokutować, czyli odwrócić się od grzechów, całkowicie odrzucić je. Zobaczyć, że Boży standard życia jest o wiele lepszy, inny niż ludzki. Należy pokutować, odwrócić się od grzechów. Bóg musi się stać dla nas najważniejszy. Gdyż Bóg wyznaczył dzień, kiedy przyjdzie ponownie Pan. Wiemy, że pierwszy raz Pan Jezus przyszedł jako miłosierny Bóg, ale przyjdzie drugi raz, przyjdzie już wkrótce na sąd, przyjdzie jako sędzia. Widzimy w całym Piśmie, że pokuta idzie w parze ze zbawczą wiarą. Nie ma wiary bez pokuty i nie ma prawdziwej pokuty bez zbawczej wiary. Można powiedzieć, to dwie strony jednej monety. Na dzisiaj tyle. 10 cytatów na temat zbawienia. Oczywiście nie wyczerpuję tematu, bardzo delikatnie go tylko dotykam. Po to może, aby zachęcić Was, abyście przeczytali może Nowy Testament pod tym kątem, aby zaznaczyć sobie w swoich Bibliach wszystko, co mówi Bóg, co mówi Jezus Chrystus i co mówią apostołowie na temat zbawienia. Myślę, że ten czas nie będzie zmarnowany, a przybliży nas do lepszego poznania Boga i do właściwego życia. Za dzisiaj dziękuję. Amen.